Siema, siema widzowie, jest tu strona ADAMX. Witam was w kolejnym odcineczku z serii Polska Wieś. Jest to już <clears throat> 19. odcineczek na tym kanale. Dzisiaj lecimy ze żniwami oraz talerzowaniem. Ze żniwami soi i talerzowaniem po pszenicy. <clears throat> Także mamy naszego bizonka. Na ostatnim odcineczku wbyliście bodajże chyba 8. No nie pamiętam ile. Łapencji w górę, bardzo wam dziękuję. <clears throat> Lecimy z kolejnym filmem. Dzisiaj niedziela jest niedziela. Także macie odcineczek. Bizona to sobie wezmę na 10%. Dobra. No bo trzeba skosić. Ważne, aby widzowie równo kosić. Ogólnie będę właśnie chciał sobie kupić. Co to miałem kupić? Co ja miałem kupić? A, opryskiwacz. Tamte bele, co były po tym ściernisku, co na poprzednim odcineczku prasowaliśmy sobie słomę, to te bele zebrałem i dwie sprzedałem akurat, bo miałem tam jeszcze do krów, to akurat u krów wam pokażę, jest tyle, to akurat im starczy. Może tam coś dokupię, ale sprzedałem, mamy 1083 złote, bo żeby nie być takim biednym, bo nie stać nas na paliwo, <laughs> by było. Mieliśmy 3 złote w kieszeni, no to nawet bym paliwa nie kupił. No to wiecie. Ale powiem, że sypać, no to dużo sypie. Dużo, dużo, dużo. Oczywiście zachęcam was widzowie w tym momencie do zostawienia łapeczki w górę. Motywacji dla mnie. Tej łapeczki w górę oczywiście. Subika jak jeszcze nie macie, możecie walnąć, strzelić. Będzie mi bardzo miło. Komentarz tak samo możecie napisać. Jak nie chcecie, to łapka w górę i nie możecie dalej oglądać.
Filmik. Trochę jest tu taki jeden błąd w tym bizonie, że jak mamy tą sieczkarnię z tyłu, to ona troszeczkę się buguje. Nawet jak kosisz słomę, to ona ci się buguje z tyłu, bo jakby się kręcą te ostrza. No i to jest trochę takie dziwne. Ten bizon też trochę jest zbugowany. Ale już niedługo, widzowie, nowy kombajn. Prawdopodobnie będzie to John Deere. Albo będziemy jeszcze testować. Jeszcze nie wiem. Nie jest to przesądzone. Akurat sobie jeździmy. Dobra. Jeb do góry. A myślałem, że sieczkarnię włączyłem. Ładnie wygląda? Chyba ładnie. Ten bizon. No ładnie wygląda. Na bizonika. Czekajcie, muszę mu dodać. Dobra. No to godziny, żeby nie było, że to nowy kombajn, bo wiecie, tak naprawdę to nie jest nowy. Ja go nie kupiłem z salonu, tylko od rolnika. Za 18 tysięcy? Chyba. I tak to okazyjna była cena, bo teraz go sprzedam, nie wiem, 10 tysięcy. Jedno. No może 10 do maksymalnie 12 tysięcy. Najmniej ile sprzedam to 8. Może jakiś chłop tutaj do mnie przyjedzie, będzie chciał kupić. Wystawię na Allegro. Nie no, żartuję. Na OLX-ie czy na Otomoto i zawsze ktoś się znajdzie. Działa? Bomba działa. Już to na 200. Nie wierzę, że tak dużo. To będzie to na 400. Tu już przejadę jeszcze raz. Bo i tak bym musiał przejechać, bo tu trochę zostało. Macie z tej kamery troszeczkę, sobie zobaczycie.
Tak, to na i pół będzie. To na 500. Może troszeczkę więcej. Także bardzo fajny. Dobrze, że się chociaż paski nie darły i nie musiałem wyjmować tych pasków nowych z samochodu, z malucha. Bo te wymienianie pasków to też wkurza. To ogromnie. Dobra. Tutaj i jedziemy, widzowie, maluchem na sklep, bo musimy sprzedać naszego RCW, czyli rozsiewacz do wapna, naszego rozsiewacza do wapna, bo już nie będzie nam potrzebny, jak mamy siewnik do nawozów, to akurat nim możemy wapno siać. Gdzie nawet takie granulowane mogę kupić, nie? Dobra, ręczny, zaciągamy. <laughs> Nie no, że... Dobra. Czekaj, czemu tu nie mogę otworzyć? Nie wiem. A tu z tyłu? Aha, nie mogę. No to nie wiem. Nie wiem co to. No, dzisiaj sobie jeszcze tutaj ogarniemy. No to później. Maluch zniszczony, widzowie. Trzeba kupić sobie coś lepszego. No ale finanse na to nie pozwalają. Dobrze, że nie jedzie nikt. Już poszedłem. Poszło na krawężnik. Ta rura. To najbardziej mnie śmieszy w tym maluchu. Ta rura, ona jest tak wygięta. <laughs> Dobra. Ale bokiem lecę, widzowie. Lecimy bokiem. No stop. Żeby nie było. Dobra, lecimy. Szybko zajeżdżamy tam.
O. Dobra. Tutaj widzę New Holland. Agro. Kulturę. Już tutaj postawiłem swój rozsiewacz do wapna. Trochę u nas porobił. <laughs> Jeszcze z dołu sobie go zobaczmy. No. Także żegnamy się. O, ja nie mogę wejść. No. Sprzedajemy go za naprawdę bardzo dobrą cenę. 6200. Godzin pracy dużo nie miał. Nie przepracował dużo, bo i tak nie miał tego wapna. Także sprzedajemy, żegnamy nasz RCW. I mamy 7281 zł. No 7200 możemy tak powiedzieć, bo tak zajadę sobie na stację benzynową, to kupię paliwa, zatankuję do pełna w maluchu, żeby już było bardzo pełno, bo będę i tak go sprzedawał kiedy. Dobra, cyk. No. Dobra. Dobrze. Dobra. I lejemy. Aha. Zatankowałem już. Aha, czy on był pełny? Maluch był pełny. Paliwa. No i fajnie. I rura teraz. Bo tu chyba od kiedy jeździłem, to tu jest normalna droga, to nie trzeba się zatrzymywać. Ja się nie zatrzymywałem. Jak złodziej jestem, to mnie <laughs> poprawcie. Boże, jakie bokiem leci. Dobra. Dobra, wychodzimy. Musimy kluczyki odłożyć do domu naszego. Dobra. Tutaj na blaty, no. Dobra. Albo nie, wezmę stąd. Dobra, tu je włożę, o. Idziemy sobie do... Zobaczę, czy się nagrywa, widzowie. Nagrywa się, no i fajnie. Idziemy do Bizona.
Przejdziemy sobie teraz poprzeczkę. Te gałęzie muszę ogólnie wyciąć tutaj i posadzić jakieś mniejsze drzewa, bo takie wielkie to przeszkadzają. Mam nadzieję, że tu się wyrobię. Te motowidła trochę mnie denerwują. Te się skarnia najbardziej. Ogólnie na LS-ie bardzo fajne mody wychodzą, polecam wam tę stronkę. LS Portal. Macie w opisie link. LS World, ModHub. Macie w opisie wszystkie linki. Już tak naprawdę mogę wam, widzowie, powiedzieć, że kanał Sebixa <laughs> upadł. Tak w cudzysłowie, jeszcze nie jest to potwierdzone, ale upadł. Tak jak jeszcze nie jest potwierdzone, że Messi przyszedł do Barcelony. Możemy taki mieć przykład. Jeszcze nagrywam teraz, to jeszcze nie jest potwierdzone, ale może za parę godzin, za parę lat. Nie za parę lat, tylko za parę miesięcy. Prawdopodobnie. Idealnie jak wyszło. 2 tony 200. <laughs> Nie chciałbym tu przyczepy brać. Że ta przyczepa by mnie ratowała. Teraz to już tak szybko będę jeździł bez zatrzymywania się i bawienia tym kombajnem. Oj, chyba będzie przyczepa potrzebna. Chyba będzie. Bo tutaj 3 tony na spokojnie będą. Dobra. No to jest ta wada, że ja bym tutaj musiał teren tak sobie ogarnąć. Bo to tak podjeżdżać po tą górę bizonem. Jak będziemy mieli klasa, to na spokojnie, widzowie, możemy sobie podjechać i wysypać, czy tam ten, a bizonem to wiecie. No ale to też ma być polska wieś, a nie to ma być, nie wiem, amerykańska, czy tam. Jak kupimy już John Deere'a, to już to nie będzie polska wieś. No. Dlatego też trochę no nie martwi.
Ale wam powiem, że jak już 18, nie, 18 odcinek, jak już do 20 dobijemy, 18, czym dobiliśmy? Dobijemy do 20, to naprawdę będzie fajnie. Jak do 20 odcineczka dobijemy, to już ta seria będzie fajnie rozwinięta. Zachęcam was oczywiście po raz drugi w tym filmie do zostawienia łapeczki w górę, jak jeszcze nie macie pod tym filmem. Subika też możecie strzelić, jak jeszcze nie subskrybujecie, z dzwoneczkiem, bo to ważne, żeby była aktywność, żebyście wiedzieli, co ja wystawiam. Kwestia miniaturek, no mogę powiedzieć, że ładnie chodzą miniaturki. No, w końcu powracam na ten kanał, widzowie, bo też trochę miałem tam, no może nie czasu, może nie to nauką się nawaliłem, ale po prostu nie było czasu, nie było chęci do nagrywania, ale zawsze wiedzcie, że po 2 miesiącach, maksymalnie 3, zawsze wracam na kanał. A gdy jest dłuższa przerwa, na przykład, nie wiem, pół roku, 7 miesięcy, 8, 2 lata, no to wtedy będę pisał na społeczności, ale wtedy jak na przykład bym zrobił przerwę 2 lata, to i aktywność, widzowie, już robi się praktycznie, możemy powiedzieć, że zerowa. Tak jak u wielu youtuberów, na przykład możemy przytoczyć Kadora. Kadora V3 on się nazywa, youtuber. Że też nie nagrywał parę miesięcy. Aktywność spadła. Dobra, potrzebna przyczepa. Albo jedziemy po prostu, to zawieźmy. Ja to zawiozę chyba. Do silosu wysypię. Tutaj otworzymy. Musimy tak podjechać, żeby było idealnie. Dobra. Sypie się tam do silosu.
Dobra. I jedziemy teraz dokończyć to pole. Jedziemy talerzować. Jeszcze New Hollandzik tutaj stoi sobie. New Hollandzik z tą talerzówką to bardzo ładnie wygląda. Nie wiem, czy to wezmę na raz. Wolę nie wziąć. Bo akurat jest taki trochę bug w farmingu, że jak jedziesz, na przykład troszeczkę tam ci odstaje ten header, to jakby to zabiera, nie? A tak naprawdę jak kosisz, to tego troszeczkę zostaje. Sobie na spokojnie. Jedziemy, 20 minuta odcinka. O, jak przyspieszył, o Boże. Chyba zacznę, widzowie, też grać na kierownicy, bo na kierze się słyszę, że lepiej gra. Akurat mam kierownicę, także zacznę chyba. Nie no, takie dziwne. <laughs> Aż trąbnąłem. Dobra. Ile tak mamy? Podsumujmy nasze żniwa. Mamy soi 3 tony i 790 litra. Pszenicy mamy 3 tony i 324 litra. A rzepaku mamy 2 tony. 2 tony. Dobra. Mam nadzieję, że się wyrobię.
Tutaj tak te podwórko to trochę zajeżdżone jest. Na pewno niedługo będzie przebudowa gospodarstwa. Za parę odcinków. To może za 10, nie za 10, tylko nie za 20, nie za 30. Tylko tak 50 któryś odcinek przebudowa może być. Dobra, odpalamy. Aha, ja nie wiedziałem, że tu z przodu można szybę otwierać. A to? No to co to jest? W bronie talerzowej chyba coś. No tutaj to to. A tu? A to. No dobra. Mniej więcej wiem. To rura. Nasze pole. New Holland jest nowy, to akurat tyle motogodzin ma. Zetor też jest nowy. Też był nowy. Bo teraz to już jest może stary. Już i tak przeżył z nami 3 lata. 3 sezony. Ale wiecie, tak 20 lat traktor jest w porządku. W porządku. A potem to już się psuje i psuje. Teraz sobie chyba od tego miejsca zacznę. Tutaj akurat później sobie wsieję. Bo po soi to będzie gnojowica i orka. Tak myślę. I potem siewy tym siewnikiem.
Dobra. I cyk, pięknie sobie muzyczka nagle leciała. Ten silnik to muzyka, kurde. Normalnie. Jeszcze kwestię live'ów możemy poruszyć. No live'y prawdopodobnie będą już od nowego tygodnia. Nie wiem kiedy, nie wiem gdzie. Dużo rzeczy zbytnio jeszcze nie wiem. Czy w ogóle będą, ale prawdopodobnie tak. Bo wy już się mnie pytaliście, czy będą. Ja odpowiedziałem, że tak, będą live'y. Będą live'y. No a jak? Muszą być. Tutaj muszę jeszcze teren domodelować. Aha. Aha. No nie wiem, co z tym jest. Przejdziemy sobie jeszcze raz w kółko. Raz, dwa razy w kółko i kończymy. No zajebisty zestaw. No. New Hollandzik są. Talerzówką to jest po prostu fenomen, kurde. Jeszcze poruszyjąc kwestię takich organizacyjnych na YouTubie, no to inna seria też chciałbym, żeby była, tylko nie mam pomysłu jaka i z kim. Nie mam zbytnio. Tak sobie musiał jakoś chłopa, kolegę ogarnąć. Jak chcecie ponagrywać sobie w tygodniu, bardziej w weekendy, możecie śmiało pisać na mesa, to wam podam prywatnie. Napiszcie komentarz, to mesa wam podam, czy tam na Gmaila możecie pisać YouTube'owego. Mam nadzieję, że tam jest, że mi nie wywali go.
Takie właśnie te odcinki są po pół godziny. Idealne. Możemy tak powiedzieć, że pół godziny to jest idealnie na odcinek. Dobra. Także kończymy tutaj tym widokiem. New Hollanda. Tym pięknym widokiem kończymy dzisiejszy odcinek, widzowie. Dziękuję, że byliście ze mną do końca odcineczka. Jeżeli byliście, łapeczka w górę, mile widziana, komentarz, subik. Dziękuję, że byliście do samego końca. Trzymajcie się. Życzę wam miłej niedzieli. Na razie strzała. Trzymajcie się. Cześć!